Ona ma kota, który wie, co, kiedy, jak i gdzie. Pochylcie czoło przed nią, bo czarownica w końcu to niepowtarzalna, jedyna. To super magia, to Sabrina. Zawsze wesoło jest przy niej. Zabawa rusza za chwilę. Niepowtarzalna, jedyna. To super magia, to Sabrina. Nasze ofiary rzuca czary. Sabrina. Nasze ofiary rzuca czary. Sabrina. Nasze ofiary rzuca czary. Jedyna Sabrina.
Sabrina. Pozorna panika.
I co, podobało ci się? Przywitałaś się z bezcielesną głową?
Och, Sabrino, byłaś tak blisko.
Przekroczyłaś czas. Musisz spróbować jeszcze raz.
O, świetnie.
Sabrino, jeśli nie odbędziesz całej podróży przez wir zaświatów, nigdy nie dotrzesz do poziomu trzeciego.
Chcesz całe życie tkwić na pierwszym poziomie? Co ludzie powiedzą?
Będą się z tobą zadawać tylko pokryte kurzajkami trole i wredne krasnoludki, które kradną złoto.
Niech ja go tylko dorwę w swoje ręce.
Posłuchaj, Sabrino, nie powinnaś się zniechęcać, bo ta droga prowadzi do sukcesu.
Przykro mi, ciociu. Ta droga jest zbyt wyboista.
Ach, jutro spojrzy na to inaczej.
Salem! Salem!
Co jest?
Słyszałeś coś?
Tak, ciebie. Przerwałaś mi cudowny sen. Jasmine, Blitz i ja byliśmy ratownikami na kutrze. Co to było? O, nie krzywdź mnie! Weź ją!
To... to dochodzi spod łóżka!
Chwila! Uciekliśmy, ale dlaczego to też uciekło?
A, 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 proszę, nie krzywdźcie mnie!
Ej, to się nas boi.
A, a, a.
Salem, przestań! Nie zwracaj na niego uwagi, nie skrzywdzimy cię. Wyjdź! Jestem Sabrina. A ty? Co robiłeś pod łóżkiem?
Mam na imię Bugi. Jestem Boogeymanem.
Zaraz, powiedziałeś Boogeymanem? Najbardziej przerażającym ze stworzeń?
Zgadza się.
Wybaczcie mi, muszę iść za drzwi i porządnie się wyśmiać.
Macie rację, nie umiem straszyć. Nawet wy się śmiejecie.
Dlaczego chcesz być przerażający?
Przez tatę. Chcę, żebym był Boogeymanem jak on. To bez sensu. Sam się wszystkiego boję.
Przestań, nikt nie boi się wszystkiego.
Ja tak. Boję się szamponu, śmietany i lakieru w sprayu. A to produkty codziennego użytku.
Kto się tego nie boi? Szczerze mówiąc, chyba nikt. <laughs>
Boję się ciemności i sernika. A najbardziej boję się taty. Czasami mam wrażenie, że mnie obserwuje.
Każdy tak myśli o rodzicach, ale to nieprawda.
Ah, tata uwielbia straszyć. Ja tego nie umiem. I co mam zrobić? Przez to wszystko mam uczulenie. Widzisz krosty?
No, e, schowaj język. Słuchaj, wiem, jak się czujesz. Trudno jest znieść taką ogromną presję. Znam to.
Naprawdę?
Tak. Muszę przejść przez wir zaświatów, a to jest takie trudne.
Wir zaświatów? Uwielbiam to miejsce!
Wir jest dla ciebie tak naturalny, jak dla mnie świat śmiertelników. To kwestia doświadczenia. Już wiem!
Nie rób tak!
Pomóżmy sobie nawzajem. Znam świat śmiertelników. Nauczę cię, jak się go nie bać, a ty możesz mnie nauczyć, jak się nie bać wiru.
No, nie wiem. Jeśli mam być szczery, trochę się boję.
Ale nie ma czego. Mówiłeś, że boisz się ciemności. Ciemny pokój niczym nie różni się od oświetlonego. Bugi, rozejrzyj się. Nie ma się czego bać.
A, no nie.
A kiedy wyłączę światło, będzie tak samo, tylko ciemno.
Może następnym razem wytłumaczysz mu, do czego służą drzwi.
E, cześć! Ha, ja przemyślałem, co mówiłaś. Pomogłabyś mi przestać się bać?
Oczywiście.
Jestem gotowy. O, od czego zaczniemy?
Po pierwsze, wyjdź z tej szafki.
A, a, u, u, a, a.
No, nie jest tak źle, prawda?
Nie, nie jest źle. Dzięki.
Po drugie, zrobimy coś z twoim wyglądem.
A, palce! Super! Zaraz! Mam tylko dwoje oczu. A gdzie moje plecy? Nie widzę pleców! A, trzyma mnie! Nie krzywdź mnie!
Bugi, Bugi, uspokój się. Teraz musisz wyglądać jak człowiek.
A, a, prze, przepraszam, nic nie poradzę. Znasz jakieś mocniejsze zaklęcie?
Jestem półczarownicą. Znam tylko takie, więc musisz mi pomóc.
A, a, spróbuję, ale jak się przestraszę... O nie! Nie jestem gotów na spotkanie!
No tak, Spellman znów zadaje się z fajtłapą. Co za niespodzianka.
Sabrina?
Cześć! Jestem Chloe, a ty?
Ja, ja, Boogeyman!
Eee, Boogman! <laughs> Nazywa się Boogie Boogman, z tych Boogmanów z Bostonu.
Hmm.
Na pewno słyszeliście o Boogmanach, to creme de la creme bostońskich wyższych sfer. <laughs>
Creme de la creme? W Greendale tego nie ma, jest zwykły krem. Muszę poznać Boogmana. Jestem Gemstone ze Stone'ów z Greendale. Jestem pewna, że pragniesz mnie poznać.
Bardzo mi przykro, musimy już iść.
Hmm. Jeśli myśli, że zatrzyma bostońską błękitną krew dla siebie, to jest w ogromnym błędzie.
Bugi, naucz się patrzeć ludziom w oczy, bo nie pozbędziesz się strachu.
Ha, ha, ale ja się boję!
Wujek Quigley mawia, że trzeba poznać to, czego się boisz, a wtedy strach zniknie. Kiedy się przestraszysz, przyjrzyj się dobrze temu, co cię przeraża. Wujek Quigley zawsze mówi, światło świeć, strachu precz.
Ha, światło świeć, strachu precz. Światło świeć, strachu precz. O, hej, już zaczynam czuć się lepiej. A!
Bugi!
Sabrino, ratuj mnie! Sabrino, gdzie jesteś? Ha, światło świeć, strachu... A! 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 Tak, tak, mi przykro.
Hmm. Uderzyłeś mnie, koleś, muszę ci oddać!
No.
Chłopcy, już po dzwonku, biegiem na lekcję.
Dobrze, pani Blackstein, właśnie miałem zaprowadzić tego nowego ucznia do naszego laboratorium chemicznego.
Na pewno sam znajdzie drogę. Idziemy, Horacy.
Załatwimy to po szkole.
O.
Nigdy więcej się nie oddalaj. Nie pomogę ci, jeśli się zgubisz.
Dzieci, siadać. Cisza.
Wybacz, Spellman. Znajdź sobie inne miejsce.
Tematem dzisiejszej lekcji są równania kwadratowe. Kto mi powie, ile wynosi x, jeśli x kwadrat minus x to czterdzieści dwa.
Siedem.
Zaraz. Zgadza się, chłopcze.
Jesteś taki mądry. Cecha szlachetnie urodzony.
To oczywiste, że x musi być liczbą pierwszą między siedem a trzy. Dlatego odpowiedź brzmi pięć.
Świetnie, brawo, Bugi. Dzieci, na dzisiejszej lekcji wyprzedziliśmy nieco program dzięki panu Bugimenowi. Skoro wyczerpaliśmy temat, możecie wyjść wcześniej.
Nie bałeś się, nawet się nie zająknąłeś.
Ha, a czego miałem się bać? Matma to pryszcz. Zawsze lubiłem cyfry.
Widzisz? Nie bałeś się, ponieważ wszystko rozumiałeś.
Im więcej o czymś wiesz, tym mniej się boisz.
Dokładnie.
Dokąd to?
A!
Mówiłem ci, jeśli ktoś mnie uderzy, na pewno mu oddam.
Daj mu spokój, spaślak.
Nie wtrącaj się, mała. To sprawa między mną a tą łajzą.
Światło świeć, strachu precz! Światło świeć, strachu precz! Światło świeć, strachu precz! To, to, to ja to zrobiłem?
To jeszcze nie koniec.
Słuchaj, nie bałeś się?
<laughs> No, właściwie nie bardzo. Bo wiesz, zawsze powtarzam, światło świeć, strachu precz. Krótko mówiąc, to znaczy, że jeśli się czegoś boisz, powiedz światło świeć i już nie będziesz się bał.
Światło świeć, strachu precz!
Och, Lance, to nie ja spaliłam szpital i przejęłam twoje zadłużenie. To moja zła siostra bliźniaczka.
Ej, jeszcze jedna. Czy tylko ja nie mam złego bliźniaka? O!
Byłeś bardzo dzielny, Bugi.
Heh, nieźle mi poszło, prawda?
A skoro już się nie boisz, będziesz wspaniałym bugimenem.
E, tak. Sabrino, mogę ci się zwierzyć?
No jasne.
Tak naprawdę nigdy nie chciałem być boogeymanem. To był pomysł mojego taty. Moim marzeniem jest zostać księgowym.
Księgowym?
Tak, bo zawsze uwielbiałem cyfry.
Nie widzę w tym nic złego. Byłbyś świetnym księgowym.
A, tak. Ach, to tylko szalone marzenie. Widzisz, wywodzę się z rodu boogeymanów. Tata chce, żebym przejął rodzinny interes.
Przepraszam, muszę odebrać. Halo? O, o, zaraz będziemy. Musimy natychmiast wracać do mojego domu. Twoi rodzice tam są.
O nie!
Bugi, nie rozklejaj się. Jesteś nowym Bugim, silnym, odważnym.
Spadam! A, a, a.
Bugi, pójdziesz ze mną i stawisz czoło ojcu. I wiesz co? Powiesz mu, że chcesz być księgowym.
No jasne! A zaraz potem zamienię się w gauczo i będę tańczył tango! Odbiło ci!
Pamiętasz, jak się bałeś spaślaka, a stawiłeś mu czoła?
E, no tak, poradziłem sobie. Ale sam nie wiem. Mój tata...
Nie przejmuj się. Kiedy dotrzemy do domu, spojrzysz ojcu w oczy i powiesz mu to. Tylko pamiętaj, światło świeć!
Strachu precz. Tak. Światło świeć, strachu precz. Światło świeć, strachu precz.
O, Bugmenowie z Bostonu są w domu Spellman. No, czas na towarzyską wizytę.
Zamiast straszyć, uczy dzieciaki, jak się nie bać? Tak się zachowuje prawdziwy boogeyman? Przecież mamy wzbudzać w ludziach przerażenie!
Ależ, misiaczku, na pewno nie jest aż tak źle. O, te kanapki są pyszne.
Cieszę się bardzo, pani Boogeyman.
Proszę, mów mi, Bunny.
Światło świeć, strachu precz. Światło świeć, strachu precz. A, a, dobra, jestem gotowy. Spojrzę tacie prosto w oczy i powiem: tato, chcę zostać księgowym!
Doskonale, Bugi. Tym razem nie będziesz potrzebował pomocy.
He? Tym razem? Co to znaczy tym razem?
Co? Y, ja, ja odrobinę pomogłam ci w bójce ze spaślakiem.
Po, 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 pomogłaś? To, to znaczy, że, że, że ja, ja nie, nie, ponieważ, ponieważ to, to ty?
To było tylko maleńkie zaklęcie. Chciałam ci jakoś pomóc.
Jestem nie tylko tchórzem, jestem oszustem.
O!
Dżem?
Dobra, Spellman, wiem, że Bugmenowie są u ciebie. Należą do wyższych sfer, tak jak ja, więc mam prawo ich poznać.
Dżem, idź sobie.
Chcę tam wejść!
Patrz, autobus wypełniony arystokratami!
Gdzie? Znowu udało się jej mnie nabrać! Znajdę sposób, żeby tam wejść.
Światło świeć strachu, precz bzdury! Co z ciebie za boogeyman? Chcesz nas zrujnować?
A, przepraszam, tato. Wiesz, mo może ja nie nadaję się na boogiemana.
Dobrze słyszę? Co ty opowiadasz, synu? Jestem boogeymanem! Mój ojciec był boogeymanem! I jego ojciec, i jego ojciec! Więc kim ty miałbyś być?
A, księgowym?
Co? Księgowym? Nie pozwalam! Mój syn nie zostanie księgowym! Masz szlaban na sto lat!
My jesteśmy łagodniejsze.
Dobra, ląduję na dachu, zjeżdżam po rynnie, wyważam okno na poddaszu i witam się z bugmenami. O! Hej! O!
Nie chcę już słuchać tych głupot o księgowości. Wracamy do domu. Już. Patrz, która godzina. Jak tak dalej pójdzie, spóźnię się na umówione straszenie.
Bardzo dziękuję za przepyszne paluszki.
Nie ma za co. Do widzenia.
Hmm, nie podali prawdziwych palców.
Ed, bądź miły. Idziemy, Junior.
A, mogę się pożegnać z przyjaciółmi?
O, no dobrze. Żeby było jasne, nie uznaję żadnych przyjaciół. Może byście czasem czyścili ten ściek?
Cóż, tak czy owak, dziękuję ci za pomoc. Nie udało się. Jestem strasznym niedołęgą.
Bugi, nie jesteś niedołęgą. Przepraszam, że pozwoliłam ci myśleć, że pokonałeś spaślaka, ale mimo wszystko stawiłeś mu czoła. I swojemu tacie też. Najważniejsze, że odważyłeś się walczyć ze strachem.
Znam pewną czarownicę, która ciągle boi się pójść w wir zaświatów.
Ty? Tak? Naprawdę boisz się wiru zaświatów? <laughs>
To nie jest śmieszne.
Owszem jest! Sama przecież o tym mówiłaś. Boisz się tylko tego, czego jeszcze nie znasz. Dla mnie ten wir to prawie drugi dom.
Ej, Boogeyman!
O!
Wiem, że tam jesteś. Dokończmy to, co zaczęliśmy.
O, świetnie, to znowu spaślak. Spławię go.
Nie! Czekaj! Tym razem sam się nim zajmę.
Ha? Przyszło nasze małe dziwadło. Zaraz porządnie oberwiesz.
Wcale się nie boję! Walczysz z dzieciakami mniejszymi od siebie! Nie stać cię na uczciwą walkę!
Tak? I co mi zrobisz, konusie?
To!
Aaaa!
Moim zdaniem wygrałeś.
He, fajnie było. He, ale wolałbym być księgowym.
Co to? Montgomery?
Nocne straszenie numer dwanaście. A niech to, nie wyrabiam się z planem. Muszę lecieć. A?
Cześć, tato!
Bugi?
Przepraszam, że przeszkadzam, ale muszę ci coś pokazać.
Ej! Kim wy właściwie jesteście? Spellman, co ty robisz w moim pokoju?
Bugi, nie mam czasu na...
Tato, obiecuję, to potrwa tylko parę minut. Pokażę ci, jak korzystając z nowoczesnych metod zwiększyć o pięćdziesiąt procent zdolność straszenia. Słuchaj, zacznę od... A jeśli zmienisz swój plan straszenia na dwanaście do czwartej głównego czasu snu beta, bez trudu stworzysz o sześćdziesiąt procent więcej koszmarów, a przestój będzie mniejszy o połowę.
O, o połowę powiadasz?
Ha! Proste rachunki, tato. Krótko mówiąc, w pierwszym kwartale zysk powinien wynieść jakieś czterdzieści trzy procent. Dzięki temu ty i mama zaoszczędzicie na drugi miesiąc miodowy.
Ach, cudownie! Synu, jestem z ciebie dumny. Wiesz co, dzisiaj zrobię sobie już wolne. Pójdziemy do domu i powiemy mamie, że w naszej rodzinie jest świetny księgowy.
Ha, dobrze, tato.
<laughs>
A teraz pomówmy o podatkach.
Halo? Dobra, Spellman, wyjaśnij mi to. Już!
Jeszcze nie rozumiesz? To tylko sen.
Naprawdę? Ale w moich snach jesteś zawsze pokojówką.
Czy panienka mnie wzywała?
Ach, to rozumiem.
Do jutra, Jem. Teraz muszę wstąpić do wiru zaświatów. Tym razem na pewno nie stchórzę.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Studio Sonika. Reżyseria Olga Sawicka, dialogi Joanna Kuryłko, dźwięk i montaż Jacek Osławski, organizacja produkcji Agnieszka Sokół. Wystąpili Joanna Jabłczyńska, Krzysztof Stelmaszyk, Magdalena Wójcik, Magdalena Górska, Jacek Czyż, Maria Peszek, Witold Wysota, Anna Malarz, Adam Pluciński, Elżbieta Kijowska, Antonina Girycz, Mirosław Guzowski, Beata Kawka, Wojciech Machnicki, Anna Apostolakis, Olga Sawicka, Zuzanna Gąsiorek, Maciej Gąsiorek, Edyta Duda, Cezary Kwieciński i inni.
Savage, we love you.